Kochanie, pozwól, że ci coś powiem. Kobiety mają swoje tajemnicze fantazje. Tak, takie, o których prawie nigdy nie mówią nawet najlepszym koleżankom, a już na pewno nie facetom. Ale dzisiaj to się zmieni. Dziś odkryjesz pięć sekretów, które siedzą głęboko w kobiecych pragnieniach. I najlepsze? Pokażę ci, jak to wykorzystać na swoją korzyść, żeby ona dosłownie się od ciebie uzależniła. Więc już teraz zasubskrybuj ten kanał, bo tutaj gra wygląda inaczej. Tutaj uczysz się, jak zdobywać kobiety z klasą, inteligencją i prawdziwym urokiem. Fantazja jeden. Ona chce faceta, który przejmuje kontrolę, nawet jeśli się do tego nie przyzna. Zobacz, powiem ci to jak najlepsza przyjaciółka. Każda kobieta, nawet ta najbardziej niezależna, silna, która zawsze mówi, że nie potrzebuje żadnego faceta. W głębi duszy marzy o tym, żeby facet przejął kontrolę. Ale spokojnie. Nie chodzi o to, żebyś był jakimś szefem wszystkiego albo chamem, co rządzi i narzuca swoje. To, co naprawdę działa na kobietę i na jej ciało, to pewność siebie, która nie musi niczego udowadniać. Facet, który patrzy prosto w oczy, mówi konkretnie, podejmuje decyzję bez wahania. Ona chce czuć, że może się tobie poddać, zaufać, że jesteś kimś, kto ogarnia, bez gadania, bez popisów. A w łóżku, kochanie, ta fantazja robi się jeszcze mocniejsza. Kiedy ona poczuje, że jesteś tym, który wie, czego chce, który wie, jak ją dotknąć, jak ją poprowadzić, ona się poddaje, nawet nie wiedząc kiedy. Więc jeśli jesteś tym, który działa, prowadzi, nie gada dużo, tylko robi, to zapalisz w niej coś, czego nawet ona nie umiała wcześniej nazwać. I co najlepsze? Ona będzie chciała więcej. Będzie myśleć o twoim spojrzeniu, o twoim dotyku, o tej energii. Użyj tego z głową, bo ta fantazja siedzi w większości kobiet. One po prostu się do tego nie przyznają. Fantazja dwa. Ona chce być pragniona, a nie tylko nazywana piękną. Słuchaj mnie teraz dobrze. Kobiety lubią komplementy? Jasne, że tak. Ale wiesz, co naprawdę je kręci? To, kiedy patrzysz na nią tak, jakbyś nie mógł się powstrzymać. Jakby była najseksowniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek widziałeś. Nie chodzi o ojej, jaka śliczna, tylko to spojrzenie pełne napięcia. Ten dotyk, który mówi, chcę cię teraz. Ona chce się poczuć kobieco, prowokująco. Chce widzieć, że cię rozbraja.
To ten szept, który przyprawia o dreszcze. To lekkie ugryzienie w szyję. Ten moment, kiedy pociągniesz ją za włosy. To właśnie to rozpala ogień. Więc przestań być tylko miłym chłopcem i zacznij pokazywać pragnienie, intensywność, pasję. Ale oczywiście z klasą, z wyczuciem. Pokaż jej, że cię doprowadza do szaleństwa, że tracisz dla niej głowę. A ona? Będzie chciała znowu cię tak doprowadzić. I znowu, i znowu. Fantazja trzy. Ta gra, w której ona próbuje cię rozgryźć. Powiem ci coś, czego większość facetów nie ogarnia. Kobiety uwielbiają psychologiczną grę. Lubią faceta, który prowokuje, ale nie odsłania wszystkich kart, który raz jest czuły, a raz niedostępny. To włącza w niej ciekawość, a ciekawość to pierwszy krok do zaangażowania. Kobieta zaczyna o tobie myśleć, analizować, odczytywać znaki. Więc klucz jest prosty. Nie dawaj wszystkiego na tacy. Napisz coś z podtekstem, rzuć spojrzenie, które mówi więcej niż słowa, milcz, kiedy ona czeka na odpowiedź. To wszystko działa na jej wyobraźnię. Tajemnica to afrodyzjak. Zrób tak, żeby była ciekawa, żeby chciała cię rozgryźć. I nie mogła. To wciąga ją jak narkotyk. A kiedy umiesz to robić z lekkością, humorem i pewnością siebie, zostajesz jej obsesją. Fantazja cztery. Ona chce czuć, że robi coś zakazanego i kocha każdą sekundę. Kochanie, są kobiety, które marzą o takim momencie, który wydaje się nie na miejscu. I właśnie to sprawia, że to wszystko staje się jeszcze bardziej ekscytujące. To ta spontaniczna chwila, niewłaściwy czas, złe miejsce, adrenalina na maksa. Nie chodzi o to, że ona chce łamać zasady. Chodzi o to, że to daje jej poczucie życia, pożądania, totalnego oderwania się od kontroli. Więc jeśli potrafisz to wykorzystać z wyczuciem, bez nacisku, tylko bawiąc się chwilą, jak na przykład gorący komplement w poważnym otoczeniu albo odważna sugestia w zwykłej rozmowie, to właśnie wtedy zasiewasz w jej głowie ziarenko zakazanego. A kiedy ona wejdzie w ten klimat, o matko, to jest szaleństwo, ale chcę tego, to już przepadła. Będzie o tym myśleć z tym niegrzecznym uśmiechem w kąciku ust. A kto będzie w centrum tej fantazji? Ty, skarbie. Fantazja pięć. Ona chce być tą kobietą, a nie tylko kolejną. Słuchaj uważnie, bo to jest potężne. W głębi duszy każda kobieta chce czuć, że jest wyjątkowa. Że ma coś, czego żadna inna nie ma. Że działa na ciebie w sposób, w jaki nikt inny nie potrafi. Ona chce czuć się silna, wyjątkowa, niezapomniana.
I tu nie chodzi tylko o to, żeby mówić jej, że jest ładna. Chodzi o to, żebyś zauważył te rzeczy, które są tylko jej. Sposób, w jaki mówi, jej śmiech, to, jak na ciebie patrzy. To wszystko staje się dla niej paliwem emocjonalnym. Kiedy doceniasz te detale i traktujesz ją jak kobietę, która ma w sobie coś unikalnego, ona otwiera się na ciebie bez oporów, bo czuje, że trafiła na faceta, który naprawdę ją widzi. A to, kochanie, jest bezcenne. To tworzy więź, uzależnia i sprawia, że łączy się z tobą na głębszym poziomie. I właśnie wtedy przestajesz być jednym z wielu i stajesz się niezapomniany. Te fantazje, które ci tu pokazałam, to nie są jakieś tam wymysły. To są bezpośrednie skróty do najbardziej ukrytej, gorącej i emocjonalnej strony kobiety. Jeśli potrafisz dotknąć każdej z nich w odpowiedni sposób, z wyczuciem, odwagą i tym spojrzeniem, które mówi: ja wiem, co robię, to nie ma opcji, żeby nie zadziałało. Nie tylko ją zdobędziesz. Sprawisz, że będzie o tobie myślała non-stop. Będzie chciała więcej i więcej i jeszcze więcej. Więc jeśli ten film otworzył ci oczy i nowe możliwości, zostaw lajka, żeby pokazać, że było warto. Zasubskrybuj kanał, bo tutaj uczysz się tego, co naprawdę działa, bez głupich gierek. I powiedz mi w komentarzu, która z tych fantazji według ciebie jest najmocniejsza. I hej, jeśli chcesz część druga, po prostu napisz. Zrobię to z przyjemnością. Mój kochany, ta gra jest psychologiczna. I teraz wszystko zależy od ciebie. Masz to w swoich rękach. Zagraj mądrze.